Widzowie, zobaczymy, czy klikniecie łapkę w górę, zanim ja rozwalę te wszystkie dębowe liście pod sobą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie wiem, dziewiętnaście, sześćdziesiąt osiem i udało mi się. Jestem ciekawy, kto z was był pierwszy, czy ja, czy wy, ale na razie mniejsza z tym. W dzisiejszym odcinku wyczuwam jakiegoś jakby innego nauczyciela Baldiego. Nie mam pojęcia, co się z nim dzieje. Za moment będę musiał wracać do szkoły, tylko z, z, jak, jak ostatnio to robię, to po prostu teraz też to zrobię. Sprawdzę, czy coś przypadkiem nie stało się z Jeff the Killerem. Czy on w ogóle jest, czy może został pokonany pod moją nieobecność, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Sprawdzimy to, dlatego oglądajcie film do końca. A, i swoją drogą dzisiaj nagrywam bez y, bandagi, b, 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 bez plajstra, plastra oczywiście, żartuję sobie, bo jakoś w miarę to już to wygląda, zagoiło się, więc myślę, że jak najbardziej powinno być w porządku. Teraz troszkę też widzicie, jak to wyglądało, taka kreska delikatna, przecięta, ale mniejsza, nie skupiajmy się na tym. W każdym bądź razie nie boli, wydaje mi się, że to jest, widzowie, najważniejsze. Zostańcie do końca, y, subskrybujcie kanał, tu jest czerwony przycisk od subskrypcji, musi być on szary, będziecie wtedy na bieżąco z każdym nowym filmem. Zaraz mamy sto czterdzieści tysięcy subskrypcji, jak mogę cię prosić, jesteś nowy albo nowa, to w tym momencie zasubskrybuj mój kanał, będę się tak cieszył jak teraz, tylko że w prawdziwym życiu, no to nie mogę podskakiwać, bo siedzę na krześle, ale będę naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony. <laughs> Dobra, okej, yy, no to ja myślę, że nie będę tu już dłużej przedłuża-, dłużej przedłużał. Idziemy sprawdzić, czy przypadkiem Jeff the Killer nie został pokonany, czy albo co gorsze, drugi wariant, taki już gorszy, którego nie chciałbym przeżyć raczej, że Jeff the Killer uwolnił się i zacznie się mścić na początku na Baldim. Przecież gdyby on uwolnił się i pokonał Baldiego, to później by była pora na, na mnie, widzowie. Ja bym musiał uciekać normalnie, jak to mówią, gdzie pieprz rośnie. Wchodzimy sobie na dół. W poprzednim odcinku wiemy, że Baldi, zos-, Baldi zmniejszył Jeff the Killera. Co będzie teraz? Nie mam pojęcia. Wchodzimy i e, jest Jeff the Killer leżący sobie, ale nadal taki malutki. On dobrze się czuje, że tak leży, chyba że to Baldi go znowu tak posadził. Dobra, w każdym razie zbytnio się z nic nim nie zmieniło. Jest uwięziony nadal. Idziemy sobie zobaczyć na dół, czy tam nie ma, załóżmy, jakichś nowych postaci, nowych ofiar Baldiego. Póki co nie widzę. Okej, dobra, i tu wygląda wszystko w miarę porządku, tak jak było. Dobrze, widzowie. A, ja nie wiem, czy powiedziałem o Instagramie, że jeżeli chcecie się tu pojawić, bo ja robię tak, że ostatnio obserwująca osoba z mojego Instagrama jest pokazywana na początku odcinka, więc jeżeli zaobserwujesz mnie, to masz szansę, żebym wyświetlił twój profil. Link do mojego Insta znajdziesz w opisie, a ten wstał teraz i patrzy się jakby w kraty i teraz na mnie. O nie, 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 dobra, wycho-, wychodzę, wychodzę. Nie chcę tutaj dłużej już przesiadywać. Yy, idziemy teraz sprawdzać po klasach, czy nie ma gdzieś tu Baldiego, ponieważ chciałbym, o, jaką postać chciałbym zniszczyć w tej szkole, śwink, co? A, to ja, dobra, to poprzednie odpowiedzi, to wczorajszy odcinek, kto nie widział, to was serdecznie zapraszam.
Yy, sprawdzamy sobie tu, czy, czy w szkole, no oczywiście, to to wiadomo, że mi się podoba, tylko nie wiem, ostatnio jak zbyt dużo czasu spędzam w tej szkole, to mnie normalnie, widzowie, główka boli, nie? Paluszek i główka to szkolna wymówka, ale ja wam mówię serio, że rozbolała mnie ostatnio głowa, dzisiaj tak samo, jak już jestem w tej szkole trochę dłużej, to mnie normalnie ten cymbał boli, ale dobra, mniejsza z tym, mniejsza z moją głową, mniejsza z, z moim samopoczuciem, ważne, co się dzisiaj tutaj będzie działo. Idę, widzowie, sprawdzić jeszcze chyba na ostatnim piętrze, tak, to jest ostatnie piętro, słoneczko już schodzi, nauczycielu, no tu go nie ma, oj, ale mnie zbagowało jakoś, co to było? Dobra, wychodzimy stąd, co on w szatni siedzi? E, ta, w sza... O nie, nie, no dzień, dzień dobry, dzień dobry, tak, to ja, kolejny dzień, już y, jestem przygotowany, zamyka. Co on robił? Co on nauczyciel robił w szatni męskiej? Nie w szatni, no w szatni męskiej. Spoglądał tam na coś, nie rozumiem, nie wiem, wypatrywał mojej osoby, kiedy przyjdę. Y, zapraszam mnie do sali numer jeden, jasne, w porządku, wchodzimy, siupnę sobie od razu, tak, będę siedział u góry, zamyka drzwi, y, no i... A nie, stój, nauczycielu! Nie, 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 poczekaj, zanim zaczniemy lekcję, proszę, ja bym chciał ci coś bardzo pokazać. Zgodzisz się, zanim tylko zaczniemy, bo ja coś zrobiłem w tej szkole, mam nadzieję, że ci się spodoba. Chodź za mną, proszę, szybko. Yy, tu jest, okej, musimy stąd wyjść na razie. O, tutaj na zewnątrz. I proszę zobacz, jak udekorowałem twoją szkołę. Wygląda znacznie przyjaźniej teraz. Tu, tu u góry to twoje, ale zobacz, tutaj kwiatki, te dębowe, tutaj tropikalne liście, u góry tutaj biała wełna, niebieska wełna. Podoba ci się? Zobacz, co zrobiłem. To jest genialne, wygląda to znacznie przyjaźniej. Widzom chyba też się spodobało z tego, co tam czytałem komentarz. Czemu kiwa głową, że nie? Albo się spojrzał po prostu, rozgląda się na wszystko. No widzowie, zaraz zobaczymy reakcję Baldiego. Co jest, nauczycielu? Piękny. Co? Tabliczkę postawił? Uwaga, zobaczymy. No, nauczycielu, jak swoją reakcją? No to jest pie- czy to jakiś żart? No nie, no to nie żart, to poważnie, no zobacz. Tulipany, yy, łono natury, chyba jak tam mówią. No, to jest piękne, naprawdę. Aha, stulił głowę w dół i kiwa, że nie. On zrobił takie... Takie coś, widzowie, zrobił, poważnie. No i zniszczył i... Nie, nie, no dlaczego? Wszystko niszczy i jeszcze się aż deszcz rozpadał z tego wszystkiego. Widzisz, niebo płacze, jak zacząłeś niszczyć ten, yy, naszą przyrodę, nauczycielu. Łono natury, wszystko piękne, ziemia, tropikalne liścia, ty to niszczysz. Yy, patrzy się do góry. Czekaj, czekaj, co? Aż, ojejku, aż piorun pierdyknął normalnie. Co jest grane? Okej, dobra. Idzie on na drugą stronę. No serio, tutaj też chcesz wszystko zniszczyć. Dlaczego to robisz? Ta szkoła mogłaby jakoś się rozwijać ze wszystkim. Nie tylko samą nauką człowiek żyje. Widzowie, napiszcie, czy to prawda. Trzeba też trochę mieć świeżego powietrza. Ja bym chciał mieć takie lekcje niedługo, że będę mógł sobie wychodzić na dwór i sobie siedzieć albo pograć w piłkę. Bo cały czas odpowiadać na ten to... O! No czemu to niszczysz? No to jest ładne przecież. Nie! No co jest grane? To też poniszczył. No zobaczcie sobie.
A, idź, dobra, to tyle, co ci chciałem pokazać. Zamykam te drzwi, idę z powrotem za tobą. Nic mu się nie spodobało, wszystko poniszczył, widzowie. Dla mnie to jakaś przesada, on zdecydowanie przesadza. Dobrze, no zobaczmy, o co będzie chciał się zapytać, bo powiem wam, że yy, mimo, że przeszedł mi troszkę ból głowy teraz, ale no zdenerwowało mnie lekko to, że on to zniszczył po prostu, bo nie ukrywam, że chciałem, aby w tej szkole było jak bardziej e, taka lepsza atmosfera, przyjaźniej, żeby nie było tak, że będę musiał zawsze przychodzić do szkoły z nastawieniem, że muszę być odpytany. Przestałbyś się w końcu spóźnić. No jak ja bym się przestał współ- ten spóźniać? Przecież to ty się spóźniłeś, nauczyciel. A nie, nie, dobra, ty byłeś w szkole, prze, prze, przepraszam. Nic nie mówiłem, nie, nieważne, nauczycielu. Do, dobrze, dobrze. Ro, rozumiem, o co chodzi już, ale coś jakiś dziwny on dzisiaj jest, nie podoba mu się nic, zachowuje się jakoś bardziej tak agresywnie, mi się wydaje. No nie ma takiego pozytywnego chyba nastawienia w- dzisiaj, nie wiem, widzowie, zobaczymy, co będzie dalej. Znowu kolejne pytanie. Eee, co tym razem, zobaczymy. A jeszcze w ogóle, nauczycielu, ja w niektórych klasach, jak na przykład tutaj, porozstawiałem k- biblioteki, książki. Piszę i piszę. A ja pytania nie znam. Nadal. Nie wiem. Zaraz zobaczymy, dobra. Znowu skaczę jak taka małpa po tych wszystkich klasach i oczekuję na pytanie. Niedługo kogoś poznasz? Nie będę sam. Co jest grane? Czyli będzie jeszcze jeden nauczyciel w tej szkole? Co? Yy, nie chce mi ten, aż powie... Jo, czy to będzie... Je... Ojejku, kto to będzie? Jo, czekaj, dokładnie tak. I widzowie, napiszcie w komentarzu, jak myślicie, kogo nauczyciel Baldi chce jeszcze w tej szkole mieć za kolejnego nauczyciela. Znaczy, on jest dyrektorem tej szkoły, więc kogo będzie chciał? Może jakaś postać to będzie, którą znacie, nie mam, którą ja znam, nie wiem, zobaczymy. Póki co nie mam pojęcia. Yy, no, powiem wam, że teraz to aż się zaskoczyłem, zdziwiłem. Może ten nauczyciel będzie dobry, nie będzie mnie tyle pytał. Okej, dobra, kolejne zapytanie teraz. Zobaczmy, co nauczyciel ma jeszcze do mnie przygotowane na tym odcinku. Bo póki co siedzimy w jednej klasie, jestem odpytywany. Nie spodobało mu się moje ozdobienie, w ogóle patrzcie, jakie ma usta tutaj. Cześć. Ej, aby, no zobaczcie, jakie ma usta, ja zasłaniam. O, teraz widać już, widzicie? Tu najeżdżam sobie tą strzałką, tym celownikiem normalnie na jego usta. Okej, dobra, co ty chcesz się o mnie za, ode mnie zapytać, dowiedzieć? Ja aż się poprawię na krześle normalnie. Oho, mamy pytanie. Suma dwóch liczb a i b wynosi jeden, suma ich kwadratów... E... Aha. Serio? Zaczyna się coś z matematyką i to nieprostego widzę. Ojejku, dlaczego nie lubię matematyki? Znaczy, no...
To nie było pytanie, dlaczego nie lubię matematyki, tylko po prostu, że dlaczego on mi takie coś zadaje, jeżeli ja nie lubię matematyki, no. Zawsze byłem głąb. Suma dwóch liczb a i b wynosi jeden, suma ich kwadratów jest równa dwa. Ile wynosi a do potęgi czwartej plus b do potęgi czwartej? O ja. Odpowiedź brzmi... O, najlepsza odpowiedź, którą mógłbym udzielić chyba, tak mi się. Czy to jest poprawna odpowiedź, nauczycielu? Kiwa głową, że nie znowu. Ojejku, no przepraszam, no nie. No co mam powiedzieć? Nie jestem w stanie odpowiadać na takie pytania, nie mam pojęcia, no. Dobra, idziemy. O, wyciągnął linijkę i otwiera. Idziemy jeszcze dalej, zobaczymy, dobra, okej. Dokąd teraz? Tutaj sala numer trzy. O, książki znowu. Ostatni, jaką... A, to to było już ostatnio, to w poprzednim odcinku się pytał, jaką postać. Ty! Może to ma nawiązanie, jaką postać chciałem zobaczyć w tej szkole i teraz napisał, przed chwilą napisał, że będzie nowy nauczyciel. Ja, widzowie, to się chyba jedno z drugim wiąże, ale nie jestem pewny. Dobra, zobaczymy, no, kolejna tabliczka i zaraz będzie musiała być kolejna odpowiedź od Aureoxa. E, e, e. O, o, zaziewałem sobie normalnie. dziewięć razy szesnaście. Yy, nauczycielu, ja ci zaraz powiem. Uwaga, uwaga, ja ci zaraz powiem. Yy, sekundka, widzowie, pa, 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 patrzcie na to. <laughs> Głowa mnie boli, nie mam dzisiaj czasu liczyć. Od, yy, szybciej, no już, już, co ty taki nerwowy? Yy, napiszemy, o, tyle specjalnie, dobra. sto czterdzieści sześć, czy to jest poprawna odpowiedź? Ła, co? No czemu, no? I zgniłe mięso dał. Jest źle. Nie no, policzyłem na kalkulatorze specjalnie, wiem, że sto czterdzieści cztery, ale chciałem aż napisać tak, żeby zobaczyć. I nie spodziewałem się, że on coś takiego zrobi, że tak zar... Dobra, nauczycielu, czy to już jest koniec? Proszę, mogę już iść? O, w końcu, całe szczęście. Wychodzę z tej szkoły, ubieram się yy, i, i czuję się normalnie jak, z, z, jak księciuniu taki złoty. Skończyłem lekcję, nie będę już dłużej przesiadywał w tej szkole. Idziemy sobie stąd. Co jest? Czemu za mną idziesz? Czemu? Ojejku, spadłem prawie. Nauczycielu, co ty robisz? Ty, tam jest twoje miejsce przecież. Dlaczego ty za mną ten idziesz cały czas? Nie rozumiem go w ogóle, widzowie. Co jest grane? Dobra, idę tutaj. Ja wracam do siebie z powrotem do bazy. Po co? No ja, no przecież nie będę odpowiadał, nie będzie mnie pytał w domu, co? Chyba że on idzie za mną, żeby sprawdzić chyba, czy ja się uczę, czy co jest grane. No nie rozumiem w ogóle takiego podejścia. Dla mnie to jest przesada. Skończyłem już swoje zajęcia, on na to wyraził zgodę, aż świnkę sobie pokonałem z tego wszystkiego. Nauczycielu, po co tu przychodzisz? Tam masz Jeff the Killera, z nim się za... Co? Co ty robisz? Dlaczego to? Nie! Nauczycielu! Zniszczył kawałek bazy marchewki. Co jest? Dlaczego ty to niszczysz? Ej, stój! Nie niszcz mi tutaj terenu, ja tu mieszkam! Dlaczego ty to...
O co chodzi? Jakie zachowanie? Ej, on się pokazuje dzisiaj zupełnie z innej t- strony, zupełnie inna twarz. I teraz idzie w miejsce chyba tam, gdzie jest, czekaj, czekaj, czy on nie, nie idzie przypadkiem tam, gdzie jest ta baza jakby tego dziewdykle. Kolejne T N T przy komputerku wysadził! O ja! Co jest? Wszystko niszczy, co spotka na drodze. A świnka biedna tu się utknęła, a jedna padła, bo zostało schab. A ja w sumie też przed chwilą rozumiem. Jo! Jak sobie nie... Skąd on ma T N T w ogóle? To mnie zastanawia. Patrzcie na to, jak niszczy. O nie, co? A znaczy to w sumie... E, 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 no, zobaczcie. Ile tego stawia tutaj. Jak rozwala te więzienia, wszystko. Nie mam pojęcia. Dobra, nie, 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 nie chcę tutaj dłużej być, widzowie. Ja stąd uciekam. Napiszcie w komentarzu skąd, jak myślicie, skąd takie zachowanie mogło wystąpić w nauczycielu Baldim. I to już będzie na tyle w odcinku. Piszcie, co dalej powinien zrobić. Subskrybujcie kanał, wbijajcie na Instagrama oraz na drugie moje kanały. Linki macie w opisie. Trzymajcie się. Widzimy się, widzowie, już jutro. Na razie.